Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi po raz 13 Społeczny Komitet Ochrony i Renowacji Zabytków Cmentarza przy ulicy Zielonej w Jaśle organizuje kwestę na rzecz ratowania zabytków jasielskiej nekropolii. Dom Pomocy Społecznej w Jedliczu został oficjalnie otwarty. Do końca października można zgłaszać kandydatów do Nagrody Miasta Jasła w zakresie kultury. Zakończyła się rozbudowa Szkoły Podstawowej w Dobieszynie. Po raz 13 Społeczny Komitet Ochrony i Renowacji Zabytków Cmentarza przy ulicy Zielonej w Jaśle organizuje kwestę na rzecz ratowania zabytków jasielskiej nekropolii. Zebrane w tym roku środki zostaną przeznaczone na restaurację figury Matki Bożej Różańcowej na grobie Heleny Mroczkowskiej. Rzeźba pochodzi z początku XX wieku. Wykonana jest z piaskowca pińczowskiego. Postawiona jest na cokole w formie stosu kamieni z czytelnymi motywami roślinnymi. Wolontariusze będą kwestować 31 października i 1 listopada w godzinach od 8 do 18:30.
Wszyscy, którzy będą odwiedzać w tym roku cmentarz, będą mogli naocznie zobaczyć, jak zostały wykorzystane zeszłoroczne środki przy renowacji figury świętego Antoniego Padewskiego z Dzieciątkiem Jezus, a tegoroczna zbiórka będzie prowadzona na figurę Matki Bożej Różańcowej. Wszystkich bardzo prosimy o wspieranie tej akcji, tej inicjatywy, co będzie również podziękowaniem, myślę, za wieloletnią działalność Społecznego Komitetu na rzecz Ochrony i Renowacji Zabytków Starego Cmentarza przy ulicy Zielonej w Jaśle.
Jasielska nekropolia jest jedną z najstarszych w Polsce. Jej powstanie miało związek z wydanym przez władze austriackie w grudniu 1783 roku dekretem nakazującym zamknięcie cmentarzy przykościelnych w obrębie miast. Pierwszy pochówek odbył się wiosną 1784 roku.
Spoczywają tu przede wszystkim pokolenia tych wszystkich, którzy nas poprzedzali w tym mieście, którzy budowali to miasto, odbudowywali po zniszczeniach, mieli tutaj swoje marzenia, swoje życie, które no niestety przerwała śmierć. I naszym obowiązkiem jest pamiętać o tych ludziach, którzy tu spoczywają. A spoczywają często osoby wybitne, czyli przedstawiciele inteligencji, nauczyciele, duchowni, którzy przez całe lata pracowali na rzecz tutaj lokalnej społeczności. Czasem są to życiorysy ciekawe, czasem troszkę zapomniane, ale wszystkie te osoby wywarły istotny wpływ na rozwój naszego miasta.
Jednym z najstarszych obiektów znajdujących się na terenie nekropolii jest przycmentarna kaplica pod wezwaniem Jezusa Ukrzyżowanego. Obiekt został wzniesiony w połowie XIX wieku. Od 2010 roku dzięki współpracy miasta Jasła ze Społecznym Komitetem Ochrony i Renowacji Zabytków Cmentarza przy ulicy Zielonej w Jaśle Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków oraz Urzędem Marszałkowskim udało się odnowić blisko 40 nagrobków na łączną kwotę 600 tysięcy złotych.
Każdy, kto odwiedza cmentarz regularnie, może zauważyć, że systematycznie z roku na rok tych odnowionych, zagospodarowanych nagrobków jest coraz więcej. I to jest niewątpliwa zasługa tych wszystkich, którzy podjęli się organizowania kwesty, jak i tych wszystkich, którzy ten skromny czasem grosz wrzucają do tej skarbony. Ale dzięki temu ten cmentarz żyje. Zresztą jest wpisany do rejestru zabytków i jest jednym z cenniejszych obiektów takich historycznych na terenie miasta Jasła.
Wpłaty można dokonywać również na konto komitetu. Dom Pomocy Społecznej w Jedliczu został oficjalnie otwarty. Placówka dysponuje 20 jedno- i dwuosobowymi pokojami. Pierwsi pensjonariusze mają pojawić się jeszcze w tym miesiącu.
Ta inwestycja to jest odpowiedź na potrzeby sygnalizowane przez mieszkańców. Mamy już w chwili obecnej w różnych domach opieki ponad 20 mieszkańców gminy Jedlicze, którzy niestety z różnych względów życiowych musieli znaleźć się właśnie w takich ośrodkach. Dlatego chcemy, aby osoby starsze, samotne, czy też osoby somatycznie chore, które niestety nie mogą liczyć, nie mogą mieć zapewnionej 24-godzinnej opieki na dobę, mogły znaleźć takie miejsce tutaj, blisko w Jedliczu, gdzie będą blisko rodziny, gdzie będą blisko przyjaciół, znajomych, sąsiadów.
Jedlicki DPS ma do dyspozycji 30 miejsc. Nabór pensjonariuszy trwa.
Dom będzie świadczył usługi przede wszystkim opiekuńcze, tak? Usługi opiekuńcze, bytowe, usługi wspomagające i usługi edukacyjne. I też będziemy organizować usługi zdrowotne, tak? Mieszkańcy nasi będą mieszkać w warunkach, myślę, że bardzo dobrych.
Każdy pokój wyposażony jest w łazienkę. W budynku znajdują się także sale zajęć, pokoje gościnne oraz gabinet lekarski. Budowa obiektu trwała 2 lata i kosztowała ponad 4 miliony złotych.
Ponad 80% pozyskaliśmy dofinansowania ze środków unijnych. To dofinansowanie pozyskaliśmy dzięki wspólnemu projektowi zawiązanemu z gminami Korczyna, Chorkówka, Miejsce Piastowe. Jako partnerzy projektu rewitalizacyjnego przystąpiliśmy, aplikując o środki i udało się. Dla gminy Jedlicze pozyskaliśmy prawie 4 miliony złotych na realizację tego przedsięwzięcia.
W placówce zatrudnienie ma znaleźć docelowo około 18 osób. Jeszcze tylko przez kilka dni można zgłaszać kandydatów do Nagrody Miasta Jasła w roku 2021 za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej i naukowej oraz upowszechniania i ochrony kultury. Kandydatów mogą zgłaszać m.in. stowarzyszenia, związki i grupy twórcze, a także instytucje kultury oraz szkoły artystyczne.
Nagrodę przyznaje kapituła, której przewodniczy burmistrz miasta Jasła, a w jej skład wchodzą również przewodniczący Rady Miejskiej Jasła. Wnioski dostępne są na stronie internetowej miasta Jasła www.umjasło.pl W zakładce Turystyka i Kultura i można je składać w tutejszym urzędzie na kancelarii lub poprzez skrytkę ePUAP.
Nagrody Miasta Jasła w zakresie kultury przyznawane są od 20 lat. Otrzymują je twórcy i animatorzy kultury związani ze środowiskiem jasielskim za szczególne osiągnięcia artystyczne i naukowe.
Są to osoby związane z różnymi dziedzinami artystycznymi naszego miasta, to też i różne są to nazwiska, między innymi osób ściśle związanych z działalnością Stowarzyszenia Miłośników Jasła i Regionu Jasielskiego. Nie sposób tutaj nie wspomnieć pani Felicji Jałosińskiej, czy pana Wiesława Hapa, pana Zdzisława Świstaka, czy pana Henryka Zycha. Również są to osoby związane z malarstwem, między innymi pan Jan Kukułka czy Anna Brożyna. Nie sposób tutaj nie wspomnieć pana Mariusza Świątka czy Helenę Gołębiowską, którzy obecnie pełnią funkcję dyrektora instytucji kultury, ale to, co najważniejsze, to ich działalność jest już od wielu, wielu lat związana, tak jak tutaj wspominałam, pana Mariusza Świątka z upowszechnianiem historii czy regionalizmów i pani Heleny Gołębiowskiej, która cały czas dba o to, aby wszelkiego rodzaju wydarzenia artystyczne miały swój odpowiedni poziom. Ale to również twórczość osób, które są ściśle związane z muzyką. Chodzi mi tutaj o pana Wojtka Nowińskiego, Adama Pucykowicza, no i to najmłodsze pokolenie, które wciąż jest znane i bardzo mocno ich nazwiska wybrzmiewają na arenach muzycznych, czyli Gabrysia Pięta. Mówię zdrobniale, bo rzeczywiście przyzwyczailiśmy się do tego, żeby o niej mówić Gabrysia Pięta, czyli pani Gabriela i Roxana Węgiel.
Wnioski o przyznanie Nagrody Miasta Jasła w zakresie kultury można składać do końca października. Zakończyła się rozbudowa szkoły podstawowej w Dobieszynie. Za ponad 1 200 000 złotych powstały 4 sale lekcyjne wraz z niezbędną komunikacją.
Spełniły się właśnie nasze marzenia. Nasza szkoła wzbogaciła się o 4 piękne sale dydaktyczne. Pracownia biologiczno-chemiczna, pracownia językowa, pracownia dla klas młodszych i pracownia z kącikiem relaksacyjnym.
To jest spełnienie marzeń wielu pokoleń mieszkańców Dobieszyna. Szkoła w miejscowości wiejskiej ma szczególne znaczenie, bo to nie jest tylko placówka edukacyjna. Tutaj naprawdę to jest miejsce spotkań, integracji, zawiązywania więzi pomiędzy nie tylko dzieciakami, naszymi uczniami, ale także i dorosłymi osobami.
Na realizację przedsięwzięcia gmina Jedlicze pozyskała dofinansowanie w wysokości 800 tysięcy złotych. W przyszłym roku planowany jest kolejny etap rozbudowy placówki o salę gimnastyczną.
Choć planujemy dopiero uruchomienie budowy sali gimnastycznej na rok 2022, to jest jedno z zadań inwestycyjnych, które planuję przyjąć do budżetu na rok przyszły, to już dzisiaj na to zadanie, które będzie kosztować ponad 2 miliony złotych, mamy informację z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu o dofinansowaniu rzędu ponad 700 tysięcy złotych.
Rozbudowa Szkoły Podstawowej w Dobieszynie o nowe sale lekcyjne trwała 1,5 roku. 70 razy 70 to efekt współpracy Muzeum Rzemiosła w Krośnie z Wydziałem Sztuki Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego w Radomiu. Wystawa powiązana jest z jubileuszem 70-lecia istnienia uczelni. Prace nauczycieli akademickich można oglądać w Piwnicy pod Cieniami.
2 lata temu, jeszcze przed pandemią, uczelnia nasza obchodziła 70-lecie. Jednym właśnie z pomysłów, żeby uświetnić jubileusz uczelni, było stworzenie wystawy, która już będzie w swojej formalnej części zakładała tą magiczną cyfrę, czyli 70. Dlatego wszystkie prace, jak zauważyliście Państwo, są zrobione na formatach 70 na 70, natomiast jeżeli ktoś miał ochotę zrobić rzeźbę, no to coś się musiał zamknąć w kubiku 70, 70, 70.
Każdy z nas jest, że się tak wyrażę, rozpoznawalny przez swoje prace. I to są prace z różnych technik. Będzie tutaj malarstwo, grafika komputerowa, figuracja, rzeźba, płaskorzeźba, działania multimedialne. Także każdemu jest jakaś taka własna technologia bardzo bliska.
Wystawa zachwyca także różnorodnością podjętych tematów.
Ja się zajmuję grafiką warsztatową. Takim moją ukochaną techniką to jest akwaforta i akwatinta, a szczególnie akwaforta i to bardzo mocne trawienia, takie dosyć przypadkowe, prawie że jakby niszczące jakby blachę, prawda? I z takiego przypadkowego przetrawienia się pojawiają różne formy. Chociaż akurat na dzisiejszej wystawie no, nie ma takich dosyć mocnych przetrawień, ale na przykład na mojej grafice można dostrzec postacie, różne znaki czasu, te wszystkie takie przetrawienia, które specjalnie zostawiałam, nie zasłaniałam do takiej czystej formy, to się pojawiają. Właśnie chciałam, żeby pokazać taki przemijający czas, taką wędrówkę.
To jest takie trochę moje wariacje na temat architektury przestrzeni, przestrzeni zewnętrznej, czyli to, co nas otacza, przestrzeni wewnętrznej, czyli to, co mamy w środku i takie trochę nawiązanie do działania formą i kolorem.
Ekspozycja będzie dostępna do 13 listopada.